Witam wszystkich w filmiku paznokciowym. Tym razem wymyśliłam bardzo prosty wzór, który już nawiązuje do jesieni. Pojawia się też brokat, więc jest jak być powinno. Sam wzór w większości oparłam o rozlany, rozmyty lakier Aquarelle z kolekcji, która to ostatnio powiększyła się o 6 nowych, głębokich odcieni, które będą idealne do jesiennych stylizacji paznokci. Moim pierwszym, bazowym lakierem będzie Natural Beauty. Moim zdaniem najpiękniejszy neutralny beż i maluję nim wszystkie paznokcie jedną cienką warstwą. Utwardzam lakier w lampie. Nie zapominam też o kciuku. I lakier, dzięki któremu moje rozlane zdobienie jest możliwe, czyli Base Clear Aquarelle, przezroczysta baza, którą możemy pokrywać każdy dowolny lakier z kolekcji neonail. Wzorek chciałam zrobić czymś ciemnym, więc wybrałam nowy odcień Brown Aquarelle, który wykładam sobie kropeleczkę na zewnątrz, żeby mi było łatwiej. I kropeczki. Kropeczki umiejscawiam w poprzek paznokcia, nakładając największą na środek, mniejsze po bokach, tak jakby w półokrągły kształt. Lakier szybko się rozlewa, więc teraz malutkim, króciutkim pędzelkiem zaczynam jakby smużyć pomiędzy tymi kropkami, przeciągając na resztę płytki paznokcia, tworząc taki dodatkowy, ciekawszy efekt. Jak już stopień rozlania mi się podoba, utwardzam w lampie. I teraz wykładam sobie kropelkę lakieru, który już mam na paznokciach, czyli Natural Beauty. I tym samym małym pędzelkiem zaczynam nakładać ten lakier od nasady, tworząc taki półokrąg, żeby stworzyć efekt, że to zdobienie, ten rozlany lakier wychodzi równo od połowy paznokcia.
Utwardzam w lampie. No i tutaj wkracza moja srocza natura, czyli brokatowy lakier Champagne Kiss. Jest to złoty, bardzo gęsty brokatowy lakier z większymi i mniejszymi drobinkami, którym w łatwy sposób można zrobić sobie na przykład takie paski, jakie ja teraz robię, wzdłuż tego kształtu, który zrobiłam przed chwilą. Więc nawet jak ta linia była nierówna, to ta brokatowa kreska to zakryje. I utwardzam w lampie. I teraz top coat. Ja wybrałam dry top, którego potem nie muszę przecierać. Maluję wszystkie paznokcie jedną cienką warstwą i wkładam do lampy. I gotowe! Mówiłam, że będzie bardzo prosty. Mam nadzieję, że ten wzorek zmotywuje Was do swoich eksperymentów i spróbujecie go w różnych wersjach kolorystycznych. Ode mnie to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i mam nadzieję widzimy się w kolejnych filmikach. Pozdrawiam, pa!